Kochani, ja wam powiem tak, że wy powinniście mnie naprawdę ubezwłasnowolnić, bo ja mam coraz gorsze pomysły. Ja sobie wymyśliłem, że ja zrobię swój stand-up.
Przed wami Przemek Kucyk.
Czy jakieś doświadczenie? Nie. Czy się stresuję? Tak, bo będzie tam 300 osób? Yeah! Jest dzisiaj dokładnie 26 luty, 17:24. Mam równo tydzień na przygotowanie, na ułożenie programu, o czym ja tam w ogóle będę gadał, pewnie o gównie, ale najlepsze jest to, że cały event, całe show będzie w Pałacu Kultury. Czy to będzie miało coś wspólnego z kulturą? Pewnie nie. Ale słuchajcie, kochani, spędzicie cały czas przygotowań ze mną. Wy macie mnie tutaj teraz wspierać przed kamerą, bo ja potrzebuję dużo wsparcia, dużo ogólnie pozytywnej energii, bo słuchajcie, no to jest trochę jak przygotowanie do prawa jazdy, nie? Tylko że prawo jazdy zdałem za szóstym razem, a to muszę zrobić za pierwszym. I ogólnie powiem wam, że zrobiłem sobie taki mikro research historii z mojego życia, bo ten stand-up chyba tak trochę będzie o moim życiu, co się ostatnio u mnie w życiu działo i powiem wam, że większość historii, jak zrobiłem sobie taki, nie wiem, pliczek w notatniku, to jest taki, który ja w ogóle nie mogę wam opowiedzieć. Że to jest w ogóle taki przypał, że od razu mnie z tego stand-upu chyba policja zabrała. <laughs> Powiem wam mniej więcej, co mógłbym powiedzieć. Na przykład to, że kiedyś rozgadałem ploty na taką jedną kujonkę i później ona się do mnie mega zesrała o to, że ją obgaduję, a to nie było obgadywanie, bo to było po prostu stwierdzenie faktów. Mogę też opowiedzieć teraz, bo się przeprowadziłem niedawno, o sąsiadach z bloku. Opowiem koniecznie historię o tym, jak się kiedyś zżygałem na influencerkę, bo to też jest icon. W ogóle mega śmieszne, że ja to teraz nagrywam. Jest tydzień czasu do tego, a jeszcze nic nie wiem, nic nie umiem, nic w ogóle nie ułożyłem. Do Przemka z przyszłego tygodnia chciałem powiedzieć, że mam nadzieję, że się nie ośmieszyłeś jakoś mega bardzo i że fajnie ci to poszło i że nie było takiego wstydu i nie wstyd wrócić na wieś. <laughs> Ej, ogólnie powiem wam, że fabuła serio mocno fabułuje. I to tak kuźwa aż za mocno, bo dosłownie zesracie się. Zaraz, dosłownie za jakieś pół godziny mam konsultację z profesjonalnym stand-uperem, który mi pomoże dopracować mój program. Tylko wiecie, co ja mu w ogóle obiecałem, bo pisałem mi wczoraj, że no, ja się z panem połączę i że ja już będę miał program i w ogóle, a mam gówno dosłownie. Więc do mojego show zostało 2 dni. A generalnie gówno jest, gówno tam będzie na tej scenie generalnie. Więc mam nadzieję, że ten chłop mi pomoże serio coś z tego zlepić, bo generalnie no, ja uważam, że te moje historie są śmieszne. No nie wiem, kochani, jak to będzie. Generalnie ja to wiecie, jaki ja jestem. Na spontanie i tyle. Witam serdecznie. Generalnie trochę coś tam potem pracowałem nad tym.
A mam gówno dosłownie.
Ty generalnie potrafisz mówić. Najgorsze jest to, że jest mało czasu i zacznie ci się wkradać stres. Mów mi, słuchaj, ja ci będę wtrącać się.
Dobra.
Nie mamy na tyle dużo czasu, żebyśmy napisali rzeczy. My musimy dopracować twoją improwizację, bo nie zapamiętasz tego, co ci napiszę.
Ej, wiecie co, skończyliśmy gadać i w sumie jak tak przegadaliśmy większość tych historii, to wcale nie jest tak źle. Ja myślę, że będzie nawet śmiesznie. Kochani, jest równo jeden dzień do występu. Ja dzisiaj <laughs> przyjechałem pod Pałac Kultury, nie wiem, czy to oddaję, na obejrzenie sali, gdzie będę występował, trochę jest za dużo powiedziane, ale gdzie będzie się wszystko działo, więc zaraz tam idę wejść na scenę, żeby się z tym wszystkim zapoznać, a potem idę wybrać jakiś fajny outficior, bo mam w planie zaskoczyć was. Nie pokażę wam na pewno, w co zamierzam się ubrać, ale będzie mały element zaskoczenia. Ej, jestem właśnie w tej sali, gdzie będzie całe show. Ej, to jest w ogóle ogromne, po pierwsze, a po drugie, tu wszędzie będą ludzie, a tam będę ja taki malutki. Ej, serio, to mega robi wrażenie na żywo, bo jest to totalnie, totalnie ogromne. Kochani, szybka teleportacja do Złotych Tarasów. Przyjechałem kupić sobie jakiś outficior na mój dolarsowy występ. Celuję w jakiś garniaczek, ale taki, wiecie, jak najtańszy, no nie, bo nie będę przepłacał. Plus elementem mojego wystroju, tak jak powiedziałem, będzie coś zaskakującego, coś, czego się nie spodziewacie, więc lecę, lecę, kochani. Zaraz sobie robimy get ready with me, przymierzanie i haul zakupowy. Jestem w przymierzanie, ale nie będę wam nagrywał wszystkiego, bo jestem w samych gaciach, więc wybiorę coś i pokażę wam na chacie. Zrobimy sobie na chacie get ready with me. No to tak, pierwszą rzeczą są takie gacie po tacie. Takie zwykłe czarne, bo wiecie co, wziąłem, chciałem kupić takie do garnituru, ale później stwierdziłem, że przecież mi się nie będzie chciało tego gówna prasować. Więc kupiłem takie zwykłe i one w ogóle ma jakieś ten, mega drogie. Co? Ja zadałem 150 zł. Ja. Wiecie, jak ja się dla was staram? <laughs> Marynarę, którą idę od razu powiesić na wieszaczek. No taką zwykłą marynarę. No tam nic specjalnego, nie? Pod spód. Już też mi się chciało kupować koszuli, potem ją prasować i stać i w ogóle się zesrać najlepiej nad nią. Więc kupiłem taką zwykły biały t-shirt i tyle, nie? To będzie mój outfit. Taki. Ej, w ogóle powiem wam, że ja serio <laughs> jestem najgorszy na świecie. Serio, ja nie wiem w ogóle, czemu ja taki jestem, ale <laughs> mam dosłownie za pół godziny kolejny trening z moim mentorem Jakubem, stand-up guru for me i wiecie co wczoraj gadaliśmy? No ja mówię, że tak, coś tam poćwiczę jeszcze i w ogóle, że na jutro, czyli że na dzisiaj nic nie ćwiczyłem, nic w ogóle. Miałem w ogóle rano taki zapierdziel, że w ogóle nie wiedziałem, w co ręce włożyć. I teraz ja się z nim połączę, ja będę mówił, ojeju, tak, tak, ćwiczyłem, wszystko jest zajebiście, <laughs> wszystko przećwiczone.
Ale szczerze, to nawet będzie lepiej, jak to będzie takie niedopracowane, będzie takie cringe'owe i będzie takie po prostu z dupy. Ale w ogóle serio, powiem szczerze, że tak się zacząłem trochę stresować, bo byłem dzisiaj na tej sali. Ona jest serio w ogóle ogromna i jak ja zobaczę te 300 osób na żywo, to ja się chyba zesram tam. Ale trudno, też będzie śmieszne, jak narobię po prostu na tej scenie. Ale dobra. Łączę się z nim i mam nadzieję, że coś będzie z tego. Jutro w ogóle przyjeżdżają do mnie znajomi wcześniej, więc zrobię im próbę. W sensie to będzie chyba jedyna próba, jaką zrobię. <laughs> I też sobie stwierdziłem, że przepraszam bardzo, ale to nie jest egzamin i ja mogę mieć ściągę. Nie będzie na sali pani Kłosek, więc nikt mnie nie przyłapie. I też sobie zrobię karteczkę z takim line-upem, timeline'em, rzeczami po kolei, co mam mówić. Więc no trzymajcie za mnie kciuki, bo jest coraz bliżej. Jutro o tej porze to już będę pewnie na miejscu, więc będzie mega, jej.
Mniej więcej dzisiaj przejrzałem tą koncepcję, ale ja też przeskakuję z pracy do pracy. Tak naprawdę dopiero wróciłem do domu.
Byłem dzisiaj na tej sali, gdzie mam występować i miałeś rację, tam jest takie światło, że ja dosłownie tylko tam widziałem pierwszy i drugi rząd.
My występujemy, to ludzie, wiesz, wchodzą nam na scenę, na przykład zrobić zdjęcie i mają takie: Boże, przecież wy nic nie widzicie na tej scenie. I tak to o to chodzi, żeby nie widzieć.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Jest mi mega miło, że tu dzisiaj dla mnie przyjechaliście. Nie oczekujcie zbyt wiele. Właśnie wstałem, kochani, i dzisiaj jest wielki dzień. Dzisiaj jest dzień show. Idę zaraz po coś do jedzenia na śniadanie. Przećwiczę sobie jeszcze raz wszyściutko. Zaraz przyjeżdżają też do mnie znajomi. Wiem, że będę ustawiał jedną sytuację, więc muszę wybrać osobę do tego. Na razie w ogóle się nie stresuję jakoś mega bardzo. Myślę, że się bardziej stresuję, jak już tam będę. Będą te kamery, światła. Zobaczę was, to będę taki obsrany po prostu. Kochani, przyjdą mi dzisiaj znajomi. Możecie się pokazać.
Hej!
I ustawiamy teraz stand-upową sytuację.
Cześć!
Ja ci, Gina, wszystko opowiem i później ty będziesz musiała to zrobić.
Okej, no.
To będzie coś takiego, że będę opowiadał story time o współlokatorach. No, trzecią współlokatorkę zaprosiłem dzisiaj na stand-up.
Nie!
I ja chcę, żebyś ty wstała w tym momencie i wtedy ludzie się na pewno zaśmieją, no nie? A ty musisz mega głośno powiedzieć, że oj, przepraszam, ja tylko siku wstałam.
Jakie masz emocje przed stand-upem?
Dobra, jestem mega podekscytowana, nie mogę się doczekać. Podobno będą jakieś żarty, które też są z moją rolą. A do tego w ogóle dostałam rolę. Będę mówić, że idę siku. <laughs>
Ogólnie to jest podejrzane, bo się w ogóle nie stresuję, a to jest podejrzane, bo się zawsze zazwyczaj stresuję. Mam taką ściągę, gdzie mam napisane wszystkie story time'y, które będę opowiadał.
Jesteśmy ogólnie mega dumni z Przemusia. Po prostu kiedyś był takim małym chłopcem, a teraz urósł, przeprowadził się do Warszawy.
I robi stand-up w kinotece.
Niech każdy w komentarzu teraz napisze: Przemek, jestem dumny, dumna.
O, dziękuję bardzo.
Serio.
Miło.
A czemu ci tak bujasz z nogi na nogę?
To ze stresu, no.
Ze stresu. Czyli jednak się stresujesz.
Troszkę.
Ale podświadomie może.
No.
Jak ja cię poznawałam, to ja nie sądziłam w ogóle, że będziesz w kinotece występował.
No, tylko na wsi, na dożynkach.
Ja myślałam, że ewentualnie ty będziesz sprzątał kinotekę po seansach. Ej, dobra, proponuję każdemu randomowe dwa fakty o Przemku Kucyku, o których nikt nie wie.
Ba.
Pierwszy fun fact o Przemku jest taki, że śpi w słuchawkach.
No.
I to jest dla mnie totalnie, że słucha odkurzacza jakby jak śpi i to jest dla mnie jakby totalnie mega dziwne. A drugi fun fact o Przemku jest taki, że nie ma w domu solniczki, pieprzniczki, bo uważa, że to jest zbędne.
Mój jeden fakt został sprzedany. Fun fakty o Przemku są takie, że jak go zabieram do swoich jakichś nowych znajomych, których nie poznał, to ja dokładnie wiem, jaką historię im opowie.
No.
Ja też wiem.
<laughs> I zawsze czekam po prostu na nią, żeby ją opowiedział. Słyszałam już ją milion razy.
Fun fact o Przemku jest taki, że Przemek totalnie nienawidzi klubów i głośnych imprez.
Tak, to prawda.
I nawet jest w stanie na piechotę iść 100 kilometrów, żeby wyjść z klubu i wrócić do domu i nie <laughs> siedzieć z nami na imprezie.
Tak, to prawda.
Przemysław Kucyk uwielbia mówić, że jest biedny.
<laughs> Bo jestem, bo to jest fakt, to nie jest opinia.
I to... Czy możemy, Przemek, powiedzieć, że szykujesz na 2025 mega mocne coś związanego z muzyką?
Tak, to możemy, no. Koncert na Narodowym. I support Blanka, nie żartuję. <laughs>
Przemek jest tą osobą, która potrafi nagrać głosówkę. Słuchajcie, Boże, stało się coś strasznego, nie uwierzycie. Potem przez kilka minut nic nie nagrywa, a potem alem zjadł devolaja.
Ale ja bym chciała powiedzieć jeszcze jedną rzecz, to jest moim zdaniem najgorsza rzecz na świecie i tego doświadczyliśmy głównie na Bałkanach, gdzie Przemek mówił: Jezu, opowiem wam taką historię, że się zesracie.
O tak.
A to jest najbardziej basic historia, typu no świeci dzisiaj słońce, jest ładna pogoda i ten. Przemek Kucyk ma w bliskich znajomych Zarę Larsson.
Bo to jest też moja koleżanka, bo my się znamy.
Moja przyjaciółka.
Ja byłem z nią w jednym miejscu na koncercie. To się znamy. Przecież to jest moja przyjaciółka.
Tylko kwestia jest taka, że to Zara jest u Przemka w bliskich znajomych, a nie Przemek u Zary.
A ona wyświetla?
Nie. Bo ona jest zajęta i ja szanuję to, że ona ma swój czas. I ja nie wymagam od niej, żeby ona była 24 na dobę z tym, co ja robię. Ale nawet Zara Larsson na koncercie na mnie spojrzała, czyli...
<laughs> A nie, no jak spojrzała, to totalnie kumam.
Mój mentor powiedział, że jak coś się zwali, to mam powiedzieć, że przypominam państwu, że ten występ jest za darmo.
Ej, zajebiste, zajebiste.
<laughs> No.
Bardzo dobre, bardzo dobre.
Mega dobre.
No.
Widzimy się na stand-upie, kochani, i zakrywam obiektyw.
Julka, powiedz, jak przygotowaliście cały ten event w tydzień.
Proszę bardzo, to jest cały plan naszego eventu. Stand-up Przemek Kucyk, środa, 5 marca 2025 rok, start 18:30.
Kurde, fajne.
Na razie właśnie, i to jest podejrzane, bo się w ogóle nie czuję zestresowany, a powinienem się chociaż trochę czuć zestresowany, no nie? Ej, idziemy sprawdzić, czy na sali coś się dzieje. Dzieje się, dzieje się. Jakiś jest film odpalony. Jest film odpalony.
Czyli wiedziałeś o tym?
No tak. <laughs>
Hej, czy twoim zdaniem Przemek Kucyk sam pisał tekst do stand-upu?
Moim zdaniem wszystko napisał ChatGPT i nie ma tutaj absolutnie żadnej historii, którą Przemek napisał sam.
Czy twoim zdaniem Przemek Kucyk będzie mówił śmieszne rzeczy dzisiaj?
Mi się wydaje, że mega, a nawet jeśli nie, to i tak się będę śmiać.
Myślę, że to będzie jeden z lepszych stand-upów, jakie widzieliście w swoim życiu. Skąd znasz Przemka?
O matko! Przemka z telewizji.
Ja myślę, że to nie będzie tylko stand-up, tylko będzie też roast.
Ja myślę, że ja się zaśmieję, jak tylko Przemek wyjdzie na scenę. To ja będę się śmiała cały czas.
Przemek, du bist der Beste, du schaffst das, ich drück die Daumen.
Ja myślę, że Przemek sobie da bardzo radę, jest do tego po prostu urodzony i na pewno powtórzy to nie raz.
Przemek, jestem mega dumna. Jesteś super i w ogóle nie wierzę, że tyle ludzi przyszło cię oglądać.
Dobre masz podejście. Wodę masz?
Tak, no wodę jedną na scenie już sobie postawiłem.
Zajebiście.
Jeszcze zaraz się napiję. Ja już chcę to mieć za sobą, w sensie pójść i powiedzieć, no bo wiecie, jak to jest jak ze zdawaniem prawo jazdy, nie?
Tak.
Tylko to muszę zrobić za pierwszym razem, a prawko zdałem za szóstym. W sensie przed wejściem aligator.
Wyciszcie telefony, bo jesteście tu po to, żeby słuchać, a nie nagrywać TikToki. Rozsiądźcie się wygodnie i błagam, błagam, udawajcie chociaż, że bawicie się dobrze, bo mi nie zapłaci. A teraz złóżcie ręce do oklasków i przywitajcie go wielkimi brawami. Przed wami Przemek Kucyk!
Cześć kochani, dzięki wam wielkie za przybycie. Nienormalne, bo na ten stand-up było się ciężej dostać niż na koncert Pitbulla. Generalnie mówi się tak o ludziach ze wsi, że my jesteśmy tacy, wiecie, że nas wszystko interesuje, my chcemy wszystko wiedzieć, co się dzieje, a to ludzie z Warszawy są pieprznięci. To wy jesteście nienormalni. Ja jak mieszkałem w Lublinie, to o 3:00 w nocy potrafiłem grać na trąbce i nikogo to nie obchodziło. Pewnie ludzie za ścianą tego słuchali i mieli takie, kurde, może mieszka obok nas jakiś Chopin. A w Warszawie ja tylko 22:01 piarny już mam ochronę pod drzwiami. Z szacunkiem do pierwszego i drugiego rzędu nie ma bardziej odklejonych ludzi niż influencerzy. Naprawdę nie ma. Przysięgam, jakiś poznałem takiego influencera, który opowiadał takie kocopoły po prostu, że nie idzie tego znieść. Słuchajcie, on do mnie mówił, że do niego potrafi zadzwonić czasem Julka Żugaj o poradę, czy być z tym Wojtkiem, czy nie być. Ale to nie jest koniec, kochani. On potrafił na przykład powiedzieć, że gdyby nie on, to Friz by nadal łapał Pokemony.
Albo, że on to się w ogóle zna z Nicki Minaj i że on jej robi stylizację na koncerty. A pewnego razu, chyba znamy tą samą osobę, a pewnego razu to on był na rybach i tam spotkał Marylę Rodowicz. Maryla Rodowicz go zauważyła i stwierdziła, że on jest tak zajebiście ubrany, że on musi być jej stylistą. I sobie myślę, gościu, serio? Ale wiecie, co jest jeszcze gorsze od influencerów? Eventy dla influencerów. Pewnego razu, ja w ogóle nie lubię wychodzić z domu, no ale myślę, dobra, wyjdę. Wyjdę ten jeden raz na event. Był to taki wyjątkowy event, bo był to event połączony z koncertem Wersow. I słuchajcie, ja się wtedy mega zajebiście źle czułem. Serio, w brzuchu mi się po prostu kotłowało. Ja czułem każde uderzenie basu, jakby Friz wystrzeliwał minimajka z procy prosto w mój brzuch. I mówię moim znajomym, że nie no, zabierzcie mnie stąd. Ja się zajebiście źle czuję. Moi znajomi mówią, nie no, co ty dasz radę? No co ty nie wytrzymasz? I się zżygałem. Wiecie, jaki to jest wstyd? Zżygać się na koncercie Wersow? Przecież ja się cieszę, że Friz za karę nie wsadził mnie do więzienia pełnego basenu z kulkami. Dzięki wam wielkie jeszcze raz za przybycie.
Przemysławie, jesteśmy już po, więc tylko co ci chcę powiedzieć, że serdeczne gratulacje, jesteśmy z ciebie bardzo, bardzo dumni, poszło ci świetnie, rób to dalej.
O, dzieciaku, jak na debiut pięknie ci poszło, wspaniale, dykcja cudnie, wszystko było śmieszne, cała sala się śmiała, także daj też ale super gratulacje, mua, buziaki.
Julka, bo bez Julki po prostu Pałac Kultury by nie powstał, Kinoteka by nigdy się nie otworzyła.
Tymi oto rękoma to budowałam.
Julka, gratulacja, ulubiony żart z dzisiejszego stand-upu.
Ulubiony żart. Żart to było nasze sprawdzanie listy, to był mój <laughs> ulubiony.
Zajebisty.
Ale tak, po prostu się cieszę. I taka duma, ja tam siedziałam i na początku ja z tych emocji, bo sprawdzaliśmy tę listę, był taki pośpiech, było tak szybko wszystko się działo, że ja miałam takie łzy w oczach, mówię, nie Boże.
Ogólnie wierzę we wszystko, co tutaj było powiedziane i nigdy nie spojrzę już na Przemka tak samo.
Mega sobie poradził dobrze.
Mega sobie dobrze poradził.
Ja jestem w szoku.
Ja w ogóle się czułam, jakbym była u jakiegoś lotka na występie. Naprawdę. Mega, mega gratulujemy.
Gratulujemy.
Brawo.
Gina, co sądzimy?
Mega mi się podobało, było bardzo śmiesznie, bolą mnie w ogóle policzki.
No mega głośno się śmiałaś w ogóle.
No, <laughs> mnie to mega bawiło. <laughs> Bo mnie to wszystko mega bawiło.
Mhm.
Dobra, kochani, już jest dzień po tym wszystkim. Ochłonąłem już zeszły totalnie emocje i było serio bardzo fajnie. Ja nawet nie zdawałem sobie sprawy, że mi tak dobrze pójdzie, bo że mi poszło całkiem spoko. I naprawdę niektórzy się śmiali i serio przyszło tyle osób, więc Dziękuję wam wszystkim, którzy byli na żywo. Naprawdę daliście mi mega dużego kopa energii i to wy mnie tak naładowaliście, bo się mega stresowałem, ale jak wyszedłem na scenę i poczułem od was taką energię, to było od razu lepiej. I szczerze nie wiem, czy będzie więcej występów. Zobaczymy. To była taka, wiecie, pierwsza akcja, bo w tym roku planuję więcej takich dziwnych rzeczy, na które będę was oczywiście zapraszał, więc będzie się działo w tym roku. Dzięki jeszcze raz wielkie za oglądanie tego filmu. To był mój pierwszy vlog w ogóle, taki trochę wild, taki trochę crazy. <laughs> Więc pierwszy vlog, od razu dokument ze stand-upu. Dzięki wam jeszcze raz. Pa, pa, do zobaczenia.